Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Dom na wzgórzu od zawsze był otoczony legendą. Dzieci mówiły, że jego właściciel, pan Edmund Nowicki, był nie tylko najbogatszym człowiekiem w kraju, ale też najbardziej samotnym. Mówiono, że jego serce było twardsze niż marmurowe kolumny jego rezydencji, a jego głos słychać było tylko raz w roku, gdy podpisywał coroczny czek na cele charytatywne. Nikt nie wiedział, że w tym roku, pierwszy raz od lat, ten czek miał pozostać niepodpisany. Pan Nowicki leżał w łóżku na poddaszu, blady, słaby, a jego lekarz w ciszy kręcił głową. Czas nie oszczędza nikogo, nawet miliarderów. Tymczasem kilka ulic dalej, w skromnym domu dziecka imienia Serca Matki, dziesięcioletnia Zosia grała na swojej maleńkiej, porysowanej gitarze. Nie była to droga gitara. Drewniana, odrapana, z dwiema strunami za luźnymi. Ale to nie miało znaczenia, bo kiedy Zosia śpiewała, nikt nie słyszał niedoskonałości, tylko ciepło. Jej głos był jak szalik zimą, delikatny, otulający, bezpretensjonalny. Dzieci w domu dziecka uwielbiały, kiedy śpiewała kołysanki. Wychowawczyni, pani Celina, powiedziała kiedyś: Zosiu, gdyby anioły mówiły po polsku, brzmiałyby jak ty. Pewnego dnia do domu dziecka przyjechała limuzyna. Kierowca, mężczyzna w idealnie uprasowanym garniturze, zapytał, czy jest tu dziewczynka o imieniu Zosia, która potrafi śpiewać. Pani Celina zmarszczyła brwi, ale mężczyzna wyjaśnił, że jego pracodawca, pan Nowicki, usłyszał nagranie, które przypadkiem dotarło do niego przez fundację. I chciał ją usłyszeć na żywo. Zosia bała się, ale pani Celina zachęciła ją łagodnie. Nie dzieje się nic złego. Chcę tylko, żebyś zaśpiewała dla niego. Wiesz, czasem nawet bardzo bogaci ludzie potrzebują kołysanki. Dziewczynka założyła swój najładniejszy sweter z haftem i chwyciła gitarę. Kiedy wsiadła do samochodu, czuła, jak jej serce bije jak mały bębenek. Limuzyna sunęła przez miasto cicho jak cień. Rezydencja na wzgórzu była większa niż wszystko, co Zosia widziała w życiu. Wnętrze było chłodne i eleganckie, pełne marmuru, kryształowych lamp i ciszy, która bolała w uszach. Prowadzono ją po szerokich schodach, aż dotarła do wysokich drzwi z wyrytym napisem Edmund Nowicki, gabinet osobisty. Za drzwiami leżał starszy pan z zamkniętymi oczami, podłączony do aparatury, ale nie do końca nieobecny. Otworzył oczy, gdy usłyszał kroki. Spojrzał na Zosię, nie przestraszył się jej obecności. Uśmiechnął się nieznacznie. To ty jesteś tą dziewczynką z głosem? Zapytał cicho. Zosia skinęła głową i lekko się uśmiechnęła. Chce pan, żebym zaśpiewała? Pan Nowicki zamknął oczy.
Proszę. I wtedy Zosia zaśpiewała. Cicho, nieśmiało, jakby bała się zbudzić dom. Śpiewała kołysankę, tę samą, którą śpiewała innym dzieciom przed snem. Gitara brzęczała nierówno, ale głos był jasny, spokojny. A coś w oczach starego miliardera drgnęło. Jakby wspomnienie. Jakby chłód marmuru nieco zelżał. Kiedy skończyła, zapanowała długa cisza. A potem pan Nowicki wyszeptał. Czy możesz jutro przyjść znowu? Zosia nie wiedziała, czemu, ale poczuła, że coś się zmienia. Zosia wracała do rezydencji każdego dnia po szkole. Kierowca, pan Felix, czekał na nią zawsze o tej samej porze i zawsze zadał to samo pytanie. Gotowa na koncert? Dziewczynka uśmiechała się i przytakiwała, choć w środku miała lekką tremę. Mimo że pan Nowicki nie prosił o nic szczególnego, każde spotkanie z nim było inne. Czasem prosił o kołysankę, czasem o jakąś starą piosenkę, której nikt już nie znał, a czasem prosił, by po prostu opowiedziała mu, co dziś jadła na obiad w domu dziecka. To nie było pytanie z litości. On naprawdę słuchał. Zosia szybko zrozumiała, że pan Nowicki miał w sobie więcej ciepła, niż chciał pokazywać. Choć jego głos był słaby, nieraz przerwał jej śpiew, by zapytać: a czemu akurat tak śpiewasz tę nutę? Przypomina mi coś. Czasem opowiadał o dzieciństwie w małym miasteczku. O swojej babci, która śpiewała podczas gotowania zupy pomidorowej. O młodości, kiedy zamiast iść na studia muzyczne, wybrał ekonomię, bo tak było rozsądniej. A potem już tylko praca, liczby, spotkania, fuzje, kontrakty, samotność. Zosia słuchała, a potem śpiewała znowu. Któregoś dnia, gdy weszła do pokoju, zauważyła coś dziwnego. Na biurku leżały nuty, ręcznie zapisane. Próbowała nie zaglądać, ale pan Nowicki zauważył to spojrzenie. Próbowałem coś skomponować. Dawno temu. Wzruszył ramionami, jakby nie miało to znaczenia. Ale potem zapomniałem, że to lubiłem. Zosia usiadła obok niego, trzymając gitarę. Może mógłby pan mi pokazać? Teraz. Nie jestem w formie, dziecko. Uśmiechnął się słabo, ale z zaskoczeniem. Ale możesz zagrać to, jeśli chcesz. Zaczęła powoli czytać zapisane nuty. Były nieco rozmazane, jakby pisane ręką człowieka, który sam nie wiedział, czy chce dokończyć. Ale melodia była piękna. Prosta. Czysta. Gdy zaczęła ją grać, w oczach Edmunda pojawiły się łzy. To miała być piosenka dla mojego syna. Zosia spojrzała zaskoczona. Miał pan syna? Miałem. Kiedyś. Odwrócił wzrok ku oknu. Ale nie poznałem go nigdy. Nie zdążyłem. Zosia nic nie powiedziała. Nie znała własnych rodziców. Nie wiedziała, co powiedzieć komuś, kto ich stracił z wyboru albo przypadku. Ale wiedziała, co można zrobić. Zagrała tę melodię jeszcze raz. Tym razem wolniej, ciszej, jakby śpiewała nie tylko dla niego, ale i dla tego syna, gdziekolwiek był.
Od tego dnia odwiedziny wyglądały inaczej. Już nie tylko śpiewała, teraz przynosiła własne słowa, własne pomysły, opowiadała panu No o tym, co by zrobiła, gdyby mogła skomponować całą płytę. On słuchał, a czasem coś notował. Na marginesach pojawiały się krótkie zdania. Refren powtórzyć. Dodać pauzę. Może Zosia napisze słowa. Pewnego dnia, gdy kończyła śpiewać improwizowany fragment do jego melodii, pan Nowicki spojrzał na nią poważnie. Zosiu, a co byś zrobiła, gdybyś mogła wydać własny album? Dziewczynka zamyśliła się. Hmm, kupiłabym czekoladę wszystkim w domu dziecka i kazałabym im głosować, która piosenka powinna być pierwsza. Starszy pan zaśmiał się tak szczerze, że aż pielęgniarka wychyliła głowę zza drzwi, myśląc, że coś się dzieje. Wiesz co, dziecko, chyba potrzebuję pomocy przy jednej rzeczy. Jakiej? Przy czymś, co zostanie po mnie, kiedy mnie już nie będzie. Zosia nic nie odpowiedziała, ale czuła, że jej obecność, jej głos i mała, stara gitara stają się czymś więcej niż tylko chwilą pocieszenia. Pan Nowicki stawał się z każdym tygodniem słabszy, ale coś w jego oczach pozostawało żywe. Jakby śmierć przestała być dla niego ciężarem, a zaczęła przypominać spokojne zamknięcie księgi, której ostatni rozdział właśnie pisał z Zosią. W ostatni weekend marca, po jednej z jej wizyt, Zosia została poproszona o pozostanie jeszcze chwilę dłużej. Pielęgniarka, lekko wzruszona, powiedziała: Pan Edmund ma dla ciebie coś ważnego. Bardzo chciał, żebyś usłyszała to właśnie dziś. Dziewczynka weszła do pokoju, nieco zdziwiona. Starszy pan siedział półleżąc, trzymając w rękach te same nuty, które razem z nią rozwijali od kilku tygodni. Obok nich leżała cienka, elegancka teczka. Zosiu, zaczął cicho, wiesz, że nie mam rodziny, prawda? Skinęła głową. Ale czuję, że to nie do końca prawda. Bo ty... Zawahał się. Ty jesteś kimś więcej, niż tylko dzieckiem, które śpiewało mi piosenki. Pokazałaś mi, że mam w sobie jeszcze coś, co mogę przekazać światu. Że nie jestem tylko numerem na liście najbogatszych. Otworzył teczkę i wyjął kilka kartek. Jedna z nich była testamentem, ale nie napisaną przez prawnika wersją, tylko osobistym listem. Zosia przeczytała powoli, nie rozumiejąc jeszcze wszystkiego. Dla Zosi, dziewczynki, która przywróciła mi melodię życia. Przekazuję ci mój dom na wzgórzu. Nie po to, byś w nim mieszkała, chyba że chcesz, ale po to, byś mogła przekształcić go w miejsce, które będzie śpiewało razem z tobą.
S T W zamknięte R Z, tam szkołę muzyczną. Albo salę prób. Albo po prostu miejsce, gdzie dzieci takie jak ty będą mogły usiąść, złapać za gitarę i poczuć, że ich głos coś znaczy. Nie musisz być najlepsza. Ale bądź szczera. I nigdy nie przestawaj śpiewać. Twój przyjaciel. Edmund. Zosia podniosła wzrok. Ale ja nie wiem, jak się zarządza domem. Ani szkołą. Nauczysz się. Uśmiechnął się lekko. Masz czas. A ja zostawiam ci też ludzi, którzy ci w tym pomogą. Prawników, opiekunów, nauczycieli. Ale kierunek, to ty go wybierzesz. Kilka dni później pan Nowicki odszedł w ciszy. Nie w samotności. Zosia była przy nim. Śpiewała, kiedy jego oddech stawał się coraz cichszy. Melodia nie była smutna, była spokojna. Jak zamykane delikatnie drzwi. Wiadomość o testamencie obiegła media. Sierota odziedziczyła fortunę miliardera, krzyczały nagłówki. Ale Zosia nie chciała fortuny. Chciała tylko to, co obiecała, otworzyć miejsce dla innych. Dom na wzgórzu nie zmienił się w luksusowy hotel ani muzeum. Zmienił się w dom dźwięku Edmunda, szkołę i schronienie dla dzieci, które marzyły o śpiewaniu, graniu, tworzeniu. Bez ocen, bez przesłuchań. Po prostu dla tych, którzy chcieli wyrazić siebie. Zosia nie przestała być dzieckiem. Wciąż mieszkała w domu dziecka jeszcze przez dwa lata. Ale codziennie przyjeżdżała do domu na wzgórzu, prowadziła zajęcia z młodszymi, śpiewała im kołysanki, uczyła ich, jak stroić gitarę i jak szukać melodii, która mieszka w sercu. Pięć lat później, podczas otwarcia nowej sali koncertowej przylegającej do posiadłości, Zosia, już nastolatka, powiedziała do mikrofonu. Pan Edmund nie szukał spadkobiercy. Szukał echa. I mam nadzieję, że dzisiaj, w tym śmiechu, w tych dźwiękach, w tych dziecięcych głosach, ono właśnie rozbrzmiewa. Publiczność wstała, klaskała długo, a Zosia zaśpiewała swoją ulubioną kołysankę. Dla wszystkich. I dla niego.